Dzień dobry, Małgorzata Lichecka, Nowiny Gliwickie. Gościem dnia w studio 24 Gliwice jest Mariusz Śpiewok, zastępca prezydenta Gliwic.
Dzień dobry, witam Państwa. Bardzo miło mi, że dzisiaj możemy rozmawiać.
Panie prezydencie, coś panu przeczytam, dobrze? Nowa odsłona Zwycięstwa już niebawem. Tak na swojej stronie pisało miasto w sierpniu 2019 roku. I kolejne zdanie. Urządzamy Zwycięstwa, nowa odsłona ulicy już niebawem, a to jest z kolei tekst z 2022 roku, kiedy zgodnie z zapewnieniem z pierwszego tekstu ulica Zwycięstwa miała być już gotowa. 3 lata przerwy między jednym tekstem a drugim. Ulicy wciąż nie ma, wciąż nie jest gotowa i właściwie nie wiemy nawet, co się stało, dlaczego zarzucono ten projekt. Mieszkańcy nigdy tak naprawdę się nie dowiedzieli, a czeka nas kolejne czekanie, czyli kolejne 2 lata na przetarg i na nową ulicę.
W 2019 roku, kiedy ten tekst się ukazał, zapewne w tym momencie byliśmy po wyborze firmy, która miała wykonać projekt już taki wykonawczy przebudowy ulicy Zwycięstwa. Podpisaliśmy umowę z warszawską firmą, notabene z ulicy Nowogrodzkiej, i ta firma nie sprostała temu wyzwaniu. Przygotowała dokumentację przebudowy infrastruktury, a ta infrastruktura w ulicy Zwycięstwa jest naprawdę dosyć mocno skomplikowana, dosyć mocno ta ulica jest bogata w infrastrukturę podziemną. Natomiast wszystkie prace, które dotyczyły już samego zagospodarowania, czyli tej przestrzeni, z której mieszkańcy korzystają, no nie spełniały naszych oczekiwań. W zasadzie nie pojawiły się żadne konkrety. Zarząd Dróg Miejskich był zmuszony do rozwiązania umowy z tą firmą.
Ale to znaczy nie spełniały oczekiwań, czyli co, źle to zrobiono, nie uwzględniono założeń koncepcji, no bo to takie zdanie jest troszeczkę <laughs> bardzo ogólne, panie prezydencie, nie spełniono oczekiwań, czyli czego nie zrobiono?
Poza kilkoma draftami takimi wykonanymi ręcznie przez projektanta nie widzieliśmy żadnych konkretów. I czekaliśmy na te konkrety kilka miesięcy. No i nadszedł ten moment, w którym musieliśmy się pożegnać z tą firmą.
No ale firmie zapłacono, prawda, bo ten wiążący kontrakt to było 365 tysięcy, a 162 tysiące firma otrzymała za już wykonaną pracę, czyli jednak coś zrobiła. <laughs>
Tak, i od tego zacząłem. Powiedziałem, że rzeczywiście mamy projekty przebudowy infrastruktury tej podziemnej, tej takiej technicznej i za to rzeczywiście O tym mówi kodeks cywilny, nasze prawo musieliśmy jako zlecający zapłacić.
To jeszcze inaczej. Mamy koncepcję Projarchu, mamy część pracy wykonaną przez spółkę Polska Inżynieria, mamy konsultacje, które właśnie się zakończyły, 1660 osób oddało w nich głos. I co teraz się z tym wszystkim stanie? No bo mamy bazę dosyć solidną pod to, żeby już właściwie można zacząć projektować te ulice, a ja słyszę, że jeszcze będzie przetarg na kolejne projekty i to wszystko się rozstrzygnie w 2024 roku. Czy musimy tak długo czekać, panie prezydencie? To już będzie prawie 7 lat.
Aby dokonać tej modernizacji, aby zlecić tą modernizację ulicy Zwycięstwa, musimy mieć również projekt wykonawczy samego wykonania zagospodarowania tej ulicy. Bez tego projektu nie jesteśmy w stanie przystąpić do prac, a też nie możemy tych prac zlecić w trybie zaprojektuj i wybuduj, bo ten tryb cechuje się pewnym ryzykiem, a ulica Zwycięstwa to najważniejsza ulica w mieście. No nie możemy tego tak procedować, nie możemy tak przystąpić do prac bez gotowego projektu wykonawczego zagospodarowania ulicy Zwycięstwa. I ten projekt jest konieczny, musimy go zlecić, więc to jest ta nasza najbliższa przyszłość. Zgadzam się z Panią, że to długo trwa, jeżeli chodzi o Zwycięstwa. Natomiast też prowadzimy szereg innych prac. Dzisiaj przy tych zmianach podatkowych budżet miasta jest bardzo mocno ograniczony, a prace, które trwają te przed dworcem na Placu Piastów, są sporym obciążeniem dla budżetu.
Czyli nie mamy gwarancji, że w tym 2024 roku będzie w ogóle jakaś jaskółka w stosunku do zwycięstwa, że będzie ten projekt? Czy to jest, że to się może zdarzyć też tak jak na przykład z parkletem przy Dąbrowskiego, że miasto odstąpi od tego projektu i znowu będzie kolejne oczekiwanie?
Uważam, że ta ulica będzie rzeczywiście że przystąpimy do robót w 2024 roku. Jesteśmy zdeterminowani, żeby właśnie w tym roku, w tym 2024 do tych prac przystąpić. Zakończymy te główne prace w innych miejscach. Dzisiaj, gdybyśmy przystąpili do robót na ulicy Zwycięstwa, no praktycznie doszłoby do paraliżu w centrum miasta. No bo już spore utrudnienia są, tak jak powiedziałem, na Bohaterów Getta, na Placu Piastów, na Piwnej. Te prace w przyszłym roku powinniśmy zakończyć i to będzie odpowiedni czas na to, żeby przystąpić do kolejnego odcinka w mieście głównego, najbardziej znaczącego.
Panie prezydencie, na ile konsultacje będą wiążące? Na ile opinia mieszkańców będzie miała znaczenie? Różnie to bywa z konsultacjami, to jest tylko opinia, prawda? Więc
Mhm.
Tak jak informowaliśmy wszystkich mieszkańców przed tymi konsultacjami, zabierzemy ten cały materiał, przygotowujemy go jako kolejny zestaw informacji dla wykonawców tego projektu zagospodarowania.
A czy już coś się wyłania z tych konsultacji? Czy już coś wiadomo i kiedy poznamy? Czy w ogóle będą upublicznione takie wyniki, jakby taka zbiorcza synteza tego, co mieszkańcy powiedzieli o ulicy, jaką ją widzą w przyszłości?
W kilku słowach, w konsultacjach udział wzięło 1661 osób. Takie główne oczekiwania, jakie w ankietach zostały zawarte, to taki mocny nacisk na więcej zieleni na ulicy Zwycięstwa, mocny nacisk na to, aby poszerzyć chodniki, poszerzyć tą przestrzeń taką, na której mogłaby się znaleźć mała architektura. Przy czym też właśnie taki akcent mocny na zwiększenie tej liczby małej architektury, tu myślę o ławkach, koszach, jakichś stojakach na rowery tego typu. No i też sporo głosów, które nam wskazują, że powinna być jednak ścieżka rowerowa.
Panie prezydencie, dobrze, że pan wspomniał o zieleni, bo część ulicy Zwycięstwa już praktycznie została przez miasto urządzona. Mowa o donicach betonowych, dość mocno krytykowanych przez mieszkańców ze względu na przeskalowanie nieco tych donic. No, moje pytanie, no to z jednej strony miasto pyta mieszkańców, jakby chcieli urządzić tą ulicę, a z drugiej urządzają po swojemu na pewnym odcinku. No tutaj widzę pewną niespójność. Może być tak, że to będzie taki patchwork. Część ulicy będzie wyglądało tak, a część będzie w tych donicach, prawda? No, nie jest to spójne moim zdaniem. <clears throat>
Donice znajdują się na tym odcinku pomiędzy ulicą Dubois a już dworcem. Na tym odcinku ta ulica jest węższa. Tej przestrzeni na to, żeby wygospodarować dodatkowy pas na zieleń przy tak dużej liczbie infrastruktury podziemnej, to co ciągle podkreślamy, no tej przestrzeni brakuje w tym miejscu i stąd donice. Ja również jestem zwolennikiem nasadzeń w gruncie, chyba to widać chociażby na rynku, ale <laughs> znaleźć tą przestrzeń w gruncie jest trudno. Jest trudno i na tamtym odcinku rzeczywiście tej przestrzeni nie ma i stąd donice. Gdy popatrzymy na Zwycięstwa od skweru europejskiego, od ulicy Dubois w kierunku rynku, no to ona już jest szersza i te możliwości tam istnieją.
Czyli jest szansa, że będą drzewa w gruncie, tak? Na części ulicy Zwycięstwa.
Tak. Tak, jest szansa.
Panie prezydencie, to na koniec, czy mamy jakiekolwiek gwarancje, powiedzmy w granicach 80%, że na przykład w 2025 roku przetniemy wstęgę na Zwycięstwa? Jest taka szansa?
Myślę, że w 2025 roku to będziemy w trakcie robót budowlanych. Proszę zwrócić uwagę, że tego typu modernizacje z reguły trwają blisko 2 lata, więc założyłbym, że będziemy już pierwszy efekt widzieli. Może tak.
Panie prezydencie, dziękuję za rozmowę. Gościem dnia w 24 Gliwice był Mariusz Śpiewok, zastępca prezydenta Gliwic.
Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję Pani redaktor.